O, ale mnie wytelepało, słuchajcie.
Spotkałem ludzi, którzy mylą mnie z Tomaszem Kammelem. Chorwacjo, tęskniłaś za mną? Bo ja za tobą bardzo. Dlatego po roku powracam w twoje ramiona, żeby odkryć kolejne sekrety krainy lazurowej wody, adriatyckiego słońca i chorwackiej gościnności. Chciałem was zaprosić na balkon do siebie. Co prawda nie będzie to zwykły balkon, to będzie balkon wiszący nad klifem, z którego rozpościera się niesamowity widok na całą Dalmację. Jak się dobrze przyjrzeć, to gdzieś tam w oddali majaczą Włochy, a gdzieś tam w drugą stronę widać nawet Sosnowiec. Dziś będziemy spoglądać na Dalmację nie tylko z oku ptaka, ale również będziemy pływać, raftować, gościć się, jeść, bawić, oglądać niesamowite zabytki i robić to wszystko, po co przyjechaliśmy właśnie w to miejsce. A teraz przyjrzyjcie się uważnie, jak wygląda panorama naszej nadchodzącej bitwy. To mówię ja, wasz generał. Szklany balkon zwany Skywalk, zawieszony na wysokości ponad 1200 metrów, to tylko jedna z atrakcji Parku Krajobrazowego Biokovo. To miejsce słynie również ze swojej niezwykłej bioróżnorodności. Niektóre gatunki roślin i zwierząt nie występują nigdzie indziej na Ziemi. Korzystając z lokalnych szlaków, trzeba je dzielić również z innymi użytkownikami tych dróg. Z Biokova przenosimy się nad rzekę Cetinę, słynną ze swojej czystej turkusowej wody, gdzieniegdzie spiętrzonej przez niewielkie uskoki tworzące malownicze wodospady. Przybywamy tu na rafting, czyli spływ specjalnym pontonem w towarzystwie doświadczonego przewodnika. Będzie się działo. Już czuję, jak moje żyły wypełnia buzująca adrenalina.
Sweet child, sweet child, oh my. Uważaj, jest krokodyl.
A jednak to nie krokodyl, ale ta bestia jest nie mniej groźna. Dobra, słuchajcie, teraz zanurzamy się pod wodę. Wiosłuję na pełnej epie, słuchajcie. Moje mięśnie pracują z wielkim wytężeniem. To nie są łatwe rzeczy.
Kroplą deszczu namaluję cię, a wtedy powiem sam, że coś tam mnie uwiera. Teraz robimy coś niesamowitego, słuchajcie, no to się teraz dzieje, faktycznie należy do takich przeżyć, których szukam w życiu, kiedy moje nadnercza wyrzucają hektolitry adrenaliny. Mianowicie płyniemy pod prąd. Nie wiem, jak to się stało. Rzeka leci tam, a my jedziemy tam. Ekstremalna walka o życie trwa, a woda jest, jak to mówią Amerykanie, unforgiving. Huh? Extreme, baby.
O! Ale mnie wytelepało, słuchajcie. O, ale było!
Po wyczerpującej walce o życie na wzburzonych wodach Cetiny przyszła pora na jedzenie. Okazuje się, że w restauracji, do której trafiliśmy, czekają na nas niespodzianki nie tylko kulinarne. Zupełnie przez przypadek natrafiliśmy na tradycyjne chorwackie wesele, złożyliśmy Państwu młodym serdeczne słowiańskie życzenia, a przy okazji znaleźliśmy miejsce, gdzie serwują tradycyjną chorwacką marendę, czyli coś pomiędzy śniadaniem a lunchem.
Hello.
Hi!
Hi.
Ten srogo wyglądający mężczyzna to Ante, który przygotował dla nas swoje popisowe dania. Między innymi gorący kociołek, w którym duszą się mięsiwa z kurczaka, królika oraz wołu, otoczone przez soczyste ziemniaczki. A także przygotował orzeźwiającą sałatkę z ośmiornicy na białym winie, która jest dumą jego przybytku. This is the traditional marenda dish?
Yes, traditional marenda dish. We have octopus and salad, and we have prawns tartar.
Okay, what else do you have?
For we have prosciutto and cheese. We have some pastas like from tuna. We have beef tartar. We have prosciutto and cheese. We have a lot of things. You will try everything.
Mamma mia.
<laughs>
Okay, my team is very, very, very hungry, so we will go and eat something.
Yes. Yes, of course.
Thank you very much.
Thank you.
Istotą udanej marendy, oprócz dobrego jedzenia, jest dobre towarzystwo. Do naszej ekipy, podobnie jak w zeszłym roku, dołącza Dino, z zawodu profesor historii, a z zamiłowania kawalarz i gawędziarz. I kiedy wszyscy myśleli, że to było główne danie, nagle wjeżdża wielka misa pełna mięska, które za chwilę zostanie rozdysponowane pomiędzy Hungry, Hungry Hippos. A pan profesor jest jednym z nich, proszę bardzo.
Professor is hungry.
Yes, professor is always hungry.
Yeah. <laughs> Thank you very much. Thank you very much.
Zapraszam do wspólnego biesiadowania. Zasiądźcie, rozgoście się, a ja was ugoszczę. I będę udawał, że sam to ugotowałem oczywiście.
Marenda to nie jest zwykły posiłek. To wielowiekowa tradycja, zgodnie z którą ludzie mieli się na moment zatrzymać w ciągu dnia, odłożyć na chwilę swoją pracę i przede wszystkim być ze sobą, tu i teraz, często z towarzyszeniem muzyki na żywo. A teraz zaśpiewam wam piosenkę, niesamowitą narkokorridę o tym, jak kiedyś nie jadłem przez 2 godziny, ale za chwilę będę głaskał osła, którego mrówka niosła. Ole! Ha, ha! Okazuje się, że w stajni za restauracją mieszkają osiołki, które akurat również mają swoją marendę. Może nas nie wygonią. Oporządzam pod kamerę obejście tej zgrzebnej stajenki, w której wiele, wiele lat temu dokładnie w tym miejscu urodził się słynny chorwacki artysta Sandu Ciorba, który tu właśnie rozpoczynał swoją karierę, tu stawiał swoje pierwsze kroki. Tu na tych schodach właśnie przyszedł mu do głowy utwór Chica Chica Bomba. A ja odwiedzam naszych braci mniejszych. Jak tam mordy? Wszystko ok? Eluwina? Karmią was dobrze tu? No to subcio. Czym pielęgnujesz włosy? Tak jeszcze chciałem zapytać na koniec. Bardzo są ładne, zdobne i miękkie. Chorwacja to nie tylko wspaniałe widoki, ale też piękne, równe, asfaltowe drogi pełne zakrętów, czyli to, co tygrysy kochające motoryzację lubią najbardziej. A skoro już motoryzacja, no to musi być stylowa i klasyczna. Odkryty Mercedes ze zdjętym biustonoszem. To jest to. Tak mogę spędzać dzień. Jeśli ktoś ma już dość energicznej atmosfery Splitu, tętniącego odgłosami turystycznych sandałów, może wybrać się kawałek za miasto, gdzie wije się mnóstwo lokalnych, wąskich i przede wszystkim pustych dróg, więc można odnieść wrażenie, że te wspaniałe widoki ma się tylko dla siebie. Jednak poruszając się motoryzacyjnym klasykiem, który zwraca uwagę, trzeba liczyć się z tym, że taka idylla błogiej samotności nie będzie trwała wiecznie. Zatrzymałem się na chwilę na parkingu i wydaje mi się, że spotkałem ludzi, którzy mylą mnie z Tomaszem Kammelem, ale to nie szkodzi przecież.
Dzień dobry, panie Prokopie, czy byśmy mogli z panem zdjęcie i podpis?
Oczywiście. A <clears throat> jesteś w stanie wymienić wszystkie moje płyty albo jakieś ze dwa filmy, w których zagrałem?
Stany Prokopa.
To płyta, a film?
Ojej.
No. No dobra, nieważne, ja też niewiele ich widziałem. A co wy tu robicie? Jesteście na wakacjach?
Tak.
Super.
Tak, dobrze widzicie, na siedzeniu pasażera pojawiło się miłe i atrakcyjne towarzystwo. No przecież człowiek nie zostawi samotnej autostopowiczki, żeby ktoś jej przypadkiem nie skrzywdził. Tym bardziej, że nowo poznana koleżanka chce dostać się dokładnie do tego samego miejsca co ja, czyli do Makarskiej, turystycznej Mekki chętnie odwiedzanej przez Polaków. Proszę pana, odbijany teraz będzie. Ja nie słyszę. Ale normalnie tak bym się zachował, gdybym zobaczył polską turystkę chodzącą z tym, jak go nazywają tutaj w Chorwacji, panem Mewką, czyli takim żigolakiem nadmorskim, który paradując po trotuarze zaczepia dziewczęta, obiecuje im złote góry, wabi je mami, a potem, kiedy już wyglansuje im różne części ciała, to je po prostu porzuca. Dlatego jestem tu, żeby panią uratować. Proszę pójść za mną. Nie chcę, nie chcę. Jednak chorwacki urok macho jest silniejszy niż złote serce polskiego poety. A już w następnym odcinku pożeglujemy w objęcia urokliwych dalmackich zatoczek i przepięknych plaż. Odwiedzimy niesamowitą błękitną jaskinię. Rozstrzygniemy, czy komiska Pogača powinna mieć pomidory, czy też nie. Oraz przeżyjemy całą masę innych wspaniałych przygód.